Cześć, chciałabym Wam dzisiaj pokazać moje niewielkie zakupy z Artistiko, głównie pod kątem komunii. I tak, wzięłam sobie napisy. Są to zarówno H D F-ki, tekturki i trzy maski. I wzięłam sobie napis Pamiątka pierwszej Komunii Świętej. Tutaj taki napis Pierwsza Komunia Święta i napis Młodej Parze. Wzięłam sobie taką H D F-kę kłosy. Te większe podwójne, w sumie wszystkie są podwójne, ale te większe można też fajnie porozcinać. Dwa razy taki wianuszek z krzyżem i z I H S-em. Spodobał mi się i fajnie, myślę, będzie wyglądał na jakiejś kartce. Także wzięłam sobie go dwa razy. Tutaj mam taki, taką rameczkę z I H S-em, mniejszą, większą. Gołębie, kielichy. Ja i tak zawsze te H D F-ki sobie podkolorowuję, powiedzmy. I tutaj z kielich z kłosem i z gołębiem. Fajny pomysł. Jeszcze taki, takiego motywu nie widziałam. I tutaj kolejne same kielichy, same krzyżyki. I tutaj już takie nie, niekomunijne tło, gwiazdka do prac dziecięcych. Myślę, że fajnie się sprawdzi. I tutaj takie rameczki w czterech wielkościach. Z tekturek wzięłam sobie taką rameczkę. Ja już ją wykorzystywałam w jednej z prac. Ona jest fajna, także wzięłam sobie, żeby mieć zapas. I tutaj bardzo podobna do tej, tylko bardziej okrągła, powiedziałabym.
Takie listeczki. No i troszkę tekturek dziecięcych, smoczki. Tutaj taki zestaw agrafka i bodziaki. E, taka karuzelka. Jeszcze dodatkowo mamy gwiazdki i serduszka. I takie skarpeteczki i buciki.
I jeszcze wzięłam sobie trzy maski. Taki, taką serwetkę. Myślę, że ona fajnie będzie wyglądała na
okładce na przykład albumu, ale też y, zawsze można część wzoru użyć na kartce czy na jakiejś innej pracy. Też myślę, że fajnie będzie wyglądała, jak będzie wy-, wystawała spod kompozycji. Y, ten wianuszek też mi się spodobał y, i też w podobnym, w po, z podobną myślą wzięłam właśnie y, co tą serwetkę, ten wianuszek. Takie wios-, wiosenne kwiatuszki, listeczki. Też będę chciała właśnie na jakimś albumie z okładką płócienną wykorzystać taki, taki wianuszek. No i tutaj mam takie drobne kamyczki. Ta maska chyba też właśnie się nazywa kamyczki.
Także też fajny motyw. Tak jak widzicie, to są no nieduże zakupy. Filmik nawet niecałe pięć minut trwa. Także no, chciałam Wam pokazać, jakie produkty ma w swoim sklepie Artistiko, bo w sumie jakoś w internecie mało jest na YouTubie filmików z prezentacją tych produktów,
a są dość fajne wzory, tak jak tutaj te kielichy, i warto też o nich właśnie mówić, pokazywać. No i maski bardzo lubię też z Artistiko. A tekturki to, tak jak wiecie, to jest nowość, więc na pewno nowe wzory będą się pojawiały i będzie ich coraz więcej. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To był taki króciutki filmik i zapraszam na kolejne. Pa, pa!